Technik przeróbki kopalin stałych. Technik przeróbki kopalin stałych nadaje właściwości użytkowe wydobytym surowym kopalinom, takim jak węgiel brunatny i kamienny, rudy metali, surowce chemiczne oraz skalne. Prowadzi procesy klasyfikacji i rozdrabniania tych kopalin, wzbogacania ich, a także przygotowania koncentratów do dalszych procesów przetwórczych. Technik przeróbki kopalin stałych w swojej pracy obsługuje maszyny i urządzenia do przeróbki mechanicznej kopalin, a także organizuje i realizuje proces przeróbki kopalin stałych. Może znaleźć zatrudnienie w branży górniczo-wiertniczej i jest poszukiwanym przez pracodawców specjalistą. Technik przeróbki kopalin stałych potrafi wykonać i posługiwać się rysunkami technicznymi i dokumentacją techniczną maszyn i urządzeń związaną z wymaganiami eksploatacyjnymi i technologicznymi. W swojej pracy wykorzystuje wiedzę o zasadach działania elementów oraz układów hydraulicznych i pneumatycznych, czujników, układów automatyki przemysłowej, eksploatacji maszyn, urządzeń i instalacji. Zna budowę i działanie mechanizmów, strukturę geologiczną ziemi, złoża, skały i minerały, a także metody ich wydobycia, przeróbki, jak również schematy technologiczne.
Praca w zakładzie przeróbki mechanicznej przebiega w kilku fazach. Pierwszą fazą to jest przygotowanie urobku węglowego do dalszej produkcji, czyli wydzielenie z niej skały płonnej o wymiarach powyżej dwustu milimetrów. Następnie urobek węglowy trafia do obiektu klasyfikacji, gdzie jest rozdzielany na frakcje od dwudziestu do zera i powyżej dwudziestu milimetrów. Klasa poniżej dwudziestu milimetrów kierowana jest do zakładu wzbogacania miałów węglowych i w osadzarkach pulsacyjnych produkowany jest miał węglowy, handlowy miał węglowy, który trafia do elektrowni, elektrowni właśnie.
Technik przeróbki kopalin stałych obsługuje takie maszyny jak przenośnik taśmowy, klasyfikator zwojowy, flotownik, przesiewacz wibracyjny, kruszarka bębnowa oraz wiele innych. Technik przeróbki kopalin stałych potrafi dobrać i obsłużyć maszyny i urządzenia do rozdrabniania oraz wzbogacania kopalin stałych, a także do odwadniania, odmulania, suszenia i odpylania. Posiada wiedzę dotyczącą specyfiki obiektów budowlanych wykorzystywanych w zakładzie przeróbczym, zasad eksploatacji instalacji przeróbczych, a także celów i zadań ciągłego utrzymania w ruchu maszyn i urządzeń zakładu przeróbczego. Technik przeróbki kopalin stałych w swojej pracy realizuje wiele procesów takich jak proces przygotowania wstępnego i dozowania nadawy surowej do procesów głównych przeróbki kopalin stałych, proces klasyfikacji, rozdrabniania oraz wzbogacania kopalin stałych oraz proces magazynowania. Posiada wiedzę o parametrach techniczno-technologicznych procesów wzbogacania kopalin stałych, jakości przebiegu procesu wzbogacania kopalin stałych, procesie magazynowania i załadunku produktów przeróbki kopalin stałych, a także procesie odwadniania, oczyszczania wód obiegowych, zagęszczania, suszenia produktów przeróbki kopalin stałych. Monitoruje również parametry techniczno-technologiczne tych procesów i kontroluje je.
Na tym stanowisku pracy należy, jak przychodzę do pracy, należy przyjąć wszystkie zgłoszenia pracowników ze wszystkich stanowisk pracy. Czyli gdzie pracownik pracuje na zakładzie, zgłasza swoje nazwisko i gotowość urządzenia do ruchu. Kiedy mi pracownicy zgłoszą gotowość urządzenia do ruchu, ja wtedy centralnie uruchamiam cały zakład. Uruchamianie zakładu centralnie to jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent urządzeń to jest uruchamiane przez dystrybutora. Po uruchomieniu całego zakładu yy, trzeba się zgłosić oczywiście do dystrybutora kopalnianego, z siebie zgłaszamy, we dwóch pracujemy na pierwszej zmianie i wtedy prowadzimy zakład. I w czasie zmiany kontrolujemy to, co idzie z szybu, jaki idzie urobek. I na podstawie to, co idzie z szybu, wiemy, jakie produkty idą z poszczególnych oddziałów, czyli z płuczki zawiesinowej, z płuczki cieczy ciężkiej, co nam produkują. I z tej, tej całej tego koncentratu i sortu robimy mieszankę, która jest, jest jako i miał, do, idzie do wagonów.
Praca w zakładach zajmujących się przeróbką kopalin stałych jest stabilna, jednak pracownicy w tych zakładach są narażeni na hałas, drgania i zapylenie. Rozwój przemysłu gwarantuje, że zakłady zajmujące się przeróbką kopalin stałych będą funkcjonowały nieprzerwanie przez wiele lat.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik przeróbki kopalin stałych, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Ukończenie kwalifikacyjnych kursów zawodowych z zakresu dwóch kwalifikacji w zawodzie technik przeróbki kopalin stałych oraz zdanie egzaminów zawodowych z tych kwalifikacji daje możliwość uzyskania zawodu technik przeróbki kopalin stałych pod warunkiem posiadania wykształcenia średniego lub średniego branżowego. Ścieżka druga. Dla osób dorosłych posiadających dwa lata kształcenia w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe, aby zostać technikiem przeróbki kopalin stałych, należy zdać dwa egzaminy eksternistyczne zawodowe. Ścieżka trzecia. Po ukończeniu branżowej szkoły pierwszego stopnia w zawodzie operator maszyn i urządzeń przeróbczych i zdaniu egzaminu zawodowego, nauka w branżowej szkole drugiego stopnia oraz zdanie egzaminu zawodowego, albo kształcenie na kwalifikacyjnym kursie zawodowym oraz zdanie egzaminu zawodowego i posiadanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego. W zawodzie technik przeróbki kopalin stałych istnieje możliwość nabycia kwalifikacji pokrewnych lub uzupełniających ujętych w zintegrowanym systemie kwalifikacji.